Przyjdź, Duchu Święty, i mów do nas przez te słowo i przenikaj nas przez te słowo tak, jak Ty chcesz, nie jak my chcemy. Ewangelia według świętego Mateusza, 13 rozdział, 43 werset. Wtedy sprawiedliwi jaśnieć będą jak słońce w królestwie Ojca swego. Kto ma uszy, niechaj słucha. To słowo nam mówi o tym, jeśli wiernie będziemy przy Bogu, to będziemy pełni światła, będziemy pełni pokoju i pełni chwały. Bo Bóg nas zaprasza do życia w świetle, do pełnego życia w Jego obecności. Bo On mówi, kto ma uszy, niechaj słucha, czyli pragnie, żebyś jaśniał Jego blaskiem, jaśniał Jego chwałą, jaśniał Jego pokojem i żebyś był wierny i podążał Jego śladami. Bo jeśli za Nim podążamy, to On może w nas pracować, On może w nas działać i może się objawiać chwała Boża, bo On zaprasza nas do tego, żebyśmy świecili i byli światłem dla innych. I Panie, ucz nas tego, żebyśmy zawsze mieli Twoje światło w naszym sercu, żebyśmy jaśnieli, bo Ty nam przypominasz, kto ma uszy, niechaj słucha. I żebyśmy zawsze słuchali Twojego głosu i zawsze podążali za Tobą, bo Ty jesteś tym światłem i pragniesz tym światłem obdarzać nas, bo Tobie na nas zależy i bądź za to uwielbiony, Panie. Amen. Jeśli chcesz, możesz zasubskrybować mój kanał na YouTubie. Pozdrawiam Cię z całego serca.